Ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. This bed is out of space, just keep painting constellations. You cover me in glitter till I'm shining bright. I never wanna leave the sky. The way you made me feel alive. I was in the dark and baby, you're the light. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że pierwszym w historii w ogóle w Polsce organizacji trzech najważniejszych, najbardziej oglądalnych i najpopularniejszych telewizyjnych programów. Jesteśmy tutaj przede wszystkim dzięki Telewizji Polskiej, bo to ona nas wszystkich tutaj zjednoczyła. Gdyby nie jej produkcji, nie byłoby nas tu wszystkich. Pragnę powitać uczestników programu, w którym ja miałem przyjemność brać udział, czyli Rolnik Szuka Żony. Pragnę powitać uczestników Sanatorium Miłości bardzo serdecznie oraz pragnę powitać uczestników The Voice of Senior Poland. Miło mi było Was odbierać z tych pociągów, jechaliście całe noce do mnie, to bardzo piękny gest jest. Dziękuję przede wszystkim sponsorowi strategicznemu, firmie Agrosieć oraz innych marek, gospodarzowi miasta Kruszwica, panu Dariuszowi Witczakowi za to, że też wsparł tą inicjatywę i dziękuję wszystkim pozostałym sponsorom. I stworzymy coś, stworzymy dzieło, które będzie się rozrastało i które będzie trwało i będziemy się spotykać nie raz, a kilka razy w roku. Myślę, że w różnych miejscach w Polsce, żeby nie było tak, że tylko u mnie na Kujawach, ale...
Naprawdę trzeba kochać telewizję polską za te programy, bo inna, inne telewizje jak T V N i Polsat, one nie dorastają pięt telewizji polskiej i nie organizują takich.
Nie organizują takiej integracji, jak nam stworzył Sebastian Zaremba. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Na cześć Sebastiana wszyscy razem. Hip, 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 hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hurra!
Hurra!
Takich ludzi, jakim jest Sebastian, po prostu trzeba szanować, nie zapominać i pomagać. Bo dzięki takim ludziom, bez, bez zainteresowania, organizując taką wspaniałą imprezę dla nas, po prostu trzeba mieć, mogę powiedzieć prosto, trzeba mieć jaja.
Pamiętaj, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Niech żyje nam. A kto? Sebastian!
Take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe. You're like a centerfold.
Byłaś zawsze przy mnie blisko, choć zmieniała się pogoda. W życiu trzeba grać o wszystko, potem może być ci szkoda. Góry mogliśmy przenosić, nadal nic się nie zmieniło. Cały świat mamy na dłoni, jeszcze nic się nie skończyło. Żyje się raz, cały ten czas, żagle na wiatr. Ten cały świat tyle jest wart, ile w nim nas. Żyje się raz, cały ten czas, żagle na wiatr. Ten cały świat tyle jest wart, ile w nim nas. Wciąż pamiętam te chwile ich smak.
Wyobraźcie sobie, śpiewacie dla swoich rodziców. Uwaga!
Mamo, tato, pustka mnie otacza wokół jak zły sen. Brak jest waszej obecności, waszej troski, radości, miłości. Mamo, tato, pustka mnie otacza wokół jak zły sen. Brak jest waszej obecności, waszej troski, radości, miłości.
That cream, baby, pour that sweet on me, baby, shade up. We can cook up, we can stir up when we hook up, just you and me. With that cream, with that preheat the oven.
Jeździsz dobrze na traktorze, krowy doisz też. Żadna praca ci nie straszna, słońce no i deszcz. W łóżku jesteś jak szalona, jesteś jak ten zwierz. Ja się z tobą chcę ożenić, bo z ciebie fajna laska jest.
Na wasze ręce składamy ten bochen chleba, wypieczony z tegorocznych plonów. Podzielcie go sprawiedliwie, żeby nie zabrakło go w żadnej rodzinie. Miejmy go pod dostatkiem, a praca rolnika niech będzie zawsze doceniana.
Mamy gości, proszę Państwa, i celebrytów, no ale zaczniemy od pana sołtysa, bo przecież to, to jest najważniejsze dzisiaj święto, prawie że można powiedzieć, że sołtysów, rolników. Wola Skarbkowa występuje w składzie Sebastian Zaremba, to jest oczywiście pan sołtys, następnie pan Grzegórski Jacek i pan Marchwiński Radosław oraz mamy celebrytów, pani Kwaśniewska Natalia, pani Lemieszek Paulina, wieniec trzyma, oraz pan Racinowski Józef i pan Łuczak Janusz.